Mój stary piec już jest nieźle rozklekotany i akurat nadarzyła się okazja, żebym sobie go wymienił. I taki wypasiony piec. W sumie taki sam. Tylko ma już takie jakby tutaj ulepszenia. No i oczywiście jest w bardzo dobrej kondycji. 350 zł plus jakaś tam śmieszna kwota na wysyłkę. Nowy kosztuje 120 euro plus wysyłka, więc się opłacało. Ten był użyty parę razy i faktycznie tak wygląda. Praktycznie jak nowy. I zaraz sobie go porównamy, popatrzymy sobie na jego funkcję. No, jest to coś w zasadzie w Polsce niedostępne. A szkoda, bo fajny sprzęcik, jak ktoś się zajmuje odlewaniem. No i dostałem go jeszcze, nie dość, że za taką śmieszną cenę, to postapokaliptyczną maskę. <laughs> Do niego dostałem. No, to wygląda tak. Się to zakłada. No. Nie umiem tego. Jakiś klips, to jest nowy. O. Tak. No, można robić. I całkiem nieźle. Można robić całkiem nieźle, chyba mnie nie słychać w ogóle. W każdym razie zakup trafiony. Chyba że nie będzie działał, nie, bo jest jeszcze taka opcja. Zaczynałem od takiego pieca w ogóle. Zresztą obejrzymy sobie z bliska, bo tutaj niewiele widać. W ogóle pierwszy piecyk miałem o połowę mniejszy i padł, nie wiem, po mniej więcej roku przestał chodzić. Ten jest jeszcze dobry, to znaczy chodzi, natomiast już od spodu tamta śrubka lubi się wykręcać. Ta część też lata. To, znaczy to lata właściwie, to nie lata, bo to nie ma co latać, ale to już to wypadło i tak trzyma się byle jak, lubi kapać. Pokrętło jest to do termostatu. Jeszcze dość dobrze chodzi. To jest mniej więcej podobnie. No to jest wyjmowane w ogóle. Tu ma jakąś, ten ma fajną funkcję do kontroli przepływu, więc jest Lepszy. Natomiast czy będzie długo działał, nie wiem. Tego sobie zawsze zostawiam jako rezerwa, bo ja sobie nie mogę pozwolić, żeby był dzień przerwy, czy 2 dni przerwy, czy tydzień przerwy, bo coś takiego sprowadzić to jest dramat. I przez tydzień nie można odlewać. Znaczy można na jakimś pewnie rondlu w starym stylu. No właśnie, no. W starym stylu jeszcze coś miałem. Tak. Mam to właśnie w starym stylu, nie? No to ostatnio dorwałem. Niestety trzeba to poprawić, bo się klekocze. Stara, odlewnicza łyżka z sygnaturą Raków. I coś tu jeszcze napisane. Majka. Majka. Fili. Filip albo Filipiak. Trudno powiedzieć. Ciekawe, czy to jest srebro tu w środku, czy to było używane do złotnictwa. W sumie to nie ma znaczenia, jakaś śladowa tego, także nie będę się bawił w odzyskiwanie paru groszy. Będzie lało ołów. Jest to zdecydowanie lepsze od tej łyżki. Brakowało mi właśnie czegoś pośredniego między moją olbrzymią chochlą. Gdzie ona jest? Jest, ostatnio ją konserwowałem. O. Tak. No ta olbrzymia chochla oczywiście nie da rady z tego czegoś korzystać, ale jest dobra. Można użyć do konserwacji na przykład nafty. Świetnie się spisuje i zmywa tą całą smołę. No i ta jest lepsza. Ta jest najmniejsza. Jeszcze ta, tylko że ta to jest specjalistyczna, to jest do nalewania. A czasami trzeba po prostu zebrać syf. No to się tak do tego nie za bardzo nadaje, a ta jest trochę za mała. Więc już mam kolekcję. No i podłączymy sobie piecyk. I zobaczymy, czy on będzie grzał. A w międzyczasie zajmiemy się podłączaniem tego 3 w 1. Tak, bo już mamy. Więc będziemy konstruować nasze sprzęty tutejsze. O. Tak. Te. Butla, którą mam, akurat jest mała, więc będzie potrzebna taka śmieszna przejściówka. Nakręcamy takie coś gwintem w lewą stronę. Siedzi mocno. Powiedzmy, że mocno. O, no dobra. Może być.
I nasze te druty, czy druty, <laughs> węże, wąż, nie żadne druty. To będzie, nie wiem czy w prawą, czy w lewą. To jest właśnie przejściówka w prawą. Nie, w lewą. W lewą? Też w lewą. W lewą stronę, w lewą stronę. No i mamy. Druga strona. Gdzie palnik? Mamy to skręcone, możemy przejść do montażu już naszych trzech palników morderców. Aha. No i oczywiście jak je bardzo mocno zepchniemy, no to tutaj powstaje problem, nie da się tymi pokrętłami operować, więc trzeba jakiegoś coś pomiędzy wstawić. Jest, jest. Tak. I trzeci. Oczywiście wypada. I tak, oczywiście system trzeba zautomatyzować, tak żeby nam grzał porządnie sam. Czyli tu go opieramy. Tu mamy płomienie. No myślę, że to by dało radę. No, nie trzeba już nic zrobić, tylko wkładać kable.
Tak, i teraz półautomatyczny system 3 w 1 w akcji. O. Uuu. Ostra jazda. Strasznie gorące.
Nagrzewa się, także zakup trafiony. Jeszcze mi się udało tą całą łyżkę naprawić. Sposób jest bardzo prosty. Wszystko, co było potrzebne, to złapać za te bolce i młotkiem puknąć. I już nie lata. Krakowska łyżka.